No i dobra. <clears throat> Wiosna. Przyroda budzi się do życia. No i jest to taki czas, w którym pojawiają się nowe możliwości, nowe historie. Czujemy takie podniecenie przed tym, co będzie wydarzało się przez to lato. Zaczynamy myśleć, co by tu zrobić. No bo można wyjść na dwór, jest cieplej, jest słońce. To wszystko są takie pozytywne czynniki. No i to również sprzyja różnym przemyśleniom związanym z egzystencją. Wiadomo, że problemy egzystencjalne to podstawowe problemy każdego z nas. No i każdy z nas wcześniej czy później zaczyna się nad tym zastanawiać. Ja również, jak co roku, zastanawiam się nad egzystencją. Skąd się wzięła, po co jest i gdzie to wszystko zmierza. No i w tym roku przyszły mi takie ciekawe przemyślenia związane z tym, o co chodzi z tym życiem na Ziemi. Otóż oczywiście ja będę teraz bardzo mocno fantazjował i pewnie nie jest tak, jak ja myślę, ale co gdyby i jeśli? Otóż załóżmy, że ludzie odnajdują gdzieś tam w czeluściach kosmosu jakieś miejsce, jakąś planetę, która zawiera takie metale rzadkie, <laughs> które są aktualnie bardzo potrzebne do rozwoju technologii. No ale to jest taka niezamieszkała planeta i dosyć daleko, więc trudno jest tam przetransportować cokolwiek. No ale z drugiej strony trzeba by wymyśleć sposób na to, żeby móc eksplorować te metale ziem rzadkich, no bo one są potrzebne, tak, <clears throat> do rozwoju technologii i różnych innych zabawek. Więc ludzie sobie pomyśleli, że dobra, to w takim razie oni spróbują wysłać tam jakieś sondy i te sondy mają przygotować grunt pod to, żeby można było zacząć eksplorować tą planetę. Więc najpierw te sondy zbadały tam tą atmosferę tej planety, na której są te metale ziem rzadkich albo bardzo rzadkich. Przysłały informacje na Ziemię. Naukowcy rzucili się na to i doszli do wniosku, że najlepiej to będzie zrobić w taki sposób, żeby tam nikogo nie wysyłać, bo to będzie drogo, tylko żeby stworzyć tam na miejscu taką technologię, która spowoduje, że ta technologia się rozwinie i zacznie sama wysyłać te metale ziem rzadkich z powrotem na Ziemię, po to, żeby Ziemianie już mogli spokojnie je konsumować.
No więc oni, tam ci naukowcy wymyślili, że zmienią trochę atmosferę tej planety. <clears throat> Potem wyślą tam biotechnologię, która spowoduje, że tam na miejscu zostaną zbudowane bioroboty do tego, żeby one najpierw stworzyły zaplecze, a potem już same instalacje i kopalnie do tego, żeby można było to wydobywać. I oprócz tego jeszcze te bioroboty będą w stanie wytworzyć tam na miejscu, z tego co tam jest, pojazdy do tego, żeby można było to wysyłać z powrotem na Ziemię. No i tak też się stało, po iluś tam milionach lat. No to akurat nie ma znaczenia w takich przedsięwzięciach, ile to czasu trwa. Rzeczywiście ta planeta zmieniła swoją atmosferę, rozwinęła się kultura biorobotów, które jedne służyły do tego, żeby utrzymywać zaplecze, drugie do budowy statków, które miały przewozić te metale z powrotem na Ziemię. Trzecie nacje były tych biorobotów po to, żeby wydobywać to wszystko. No i tam jeszcze kilka innych pomocniczych nacji tych biorobotów było. Wszystko się ładnie układało i rozwijało. Oczywiście były tam pewnego rodzaju mutacje związane z tymi biorobotami. No i żeby to wszystko zaczęło działać, to te bioroboty musiały mieć jeszcze przekazaną informację, po co one tam są. A więc zostało to wszystko zakodowane w tak zwanym DNA tych biorobotów, po to, żeby one wiedziały, po co one w ogóle tam są. No i ta eksploracja tej planety przez Ziemian też trwała ileś tam milionów lat, aż oni wszystko wyeksplorowali. No i już tam nic więcej z tych metali ziem rzadkich już nie było do eksploracji. No ale naukowcy nie przewidzieli, co właśnie w takiej sytuacji, bo myśleli, że to się będzie już działo całe życie wszechświata. No i cóż, no, nie było kasy ani chęci do tego, żeby tam cokolwiek już zmieniać na tej planecie. Więc ci Ziemianie na tej planecie te bioroboty tam zostawili. No i zerwali kontakt i po prostu zajęli się już eksploracją kosmosu w innych miejscach. A tam na tej planecie, <clears throat> która na początku była niezamieszkała i jedyne co posiadała to te metale ziem rzadkich, zostały te bioroboty. I one, te biedne bioroboty, zaczęły sobie jakoś organizować życie. A to zaczęły robić jakieś tam festiwale, muzykę, zaczęły tam udawać różne rzeczy, bo zrodziło się aktorstwo. No wiadomo, że te wszystkie informacje zapisane w tych kodach genetycznych dalej mówiły o tym, żeby te bioroboty robiły to, co robiły, więc one tam budowały coś tam, jakieś statki, coś tam kopały pod tą ziemią i tak dalej, ale one za bardzo nie wiedziały, po co to jest robione, tylko po prostu to robiły, bo tak to miały zakodowane.
No i do tej pory tam prawdopodobnie te bioroboty, one sobie tam na tej planecie żyją, no ale ze względu na to, że nie ma już żadnych innych rozkazów przychodzących z Ziemi, no to one robią to, do czego zostały zaprogramowane i tak sobie żyją, replikują się. No wiadomo, że się jakoś tam rozwijają, bo jakiś tam element tej inteligencji miały zakodowany w swoim genotypie. No ale cóż, życie toczy się dalej, tak? Słuchajcie, tak <laughs> mogłaby wyglądać historia ludzkości na Ziemi. Mogło tak być. Ja to przedstawiłem z trochę innej strony, ale okej. Ze względu na to, że tak moim zdaniem mogła rzeczywiście zrodzić się życie na Ziemi i to, o czym my w tej chwili dysponujemy, <laughs> mogło takie być. Ja nawet kiedyś miałem taką <clears throat> rozmowę z moim kolegą, przyjacielem, gdzieś tam wieczorkiem na jakiejś wyspie na Atlantyku. I on mi mówi, że reptylianie nadal są na Ziemi. A ja mówię, <laughs> że już dawno ich nie ma <laughs> i że jesteśmy tutaj sami. I że oczywiście to nie jest jakiś tam mit, że ci reptylianie byli, ale już ich nie ma. Takie było moje zdanie. A on mówi, nie, oni są. No i założyliśmy się o to, że jeszcze za naszego życia się okaże, że są. Ale ja myślę, że ta inteligencja, która stworzyła nasze ciała, ona już w ogóle interesuje się zupełnie innym zakątkiem kosmosu, który to kosmos jest przeogromny i nasza świadomość nie jest w stanie ogarnąć tego, jak duży jest kosmos. Jest dużo miejsc do eksploracji. I tak mogłoby powstać życie na Ziemi w sensie tych biorobotów. Ale do tego wszystkiego dochodzi jeszcze tak zwana boska cząsteczka, czyli coś, co można by było nazwać energią. Czyli każdy z tych biorobotów, który został gdzieś tam utworzony na tej planecie do eksploracji, miał jeszcze zaszczepiony w genomie, miał zaszczepioną informację, w jaki sposób pobrać energię do tego, żeby funkcjonować i żeby mu się chciało. Tak, żeby mu się chciało w ogóle cokolwiek robić. Bo sama maszyna w sobie, ona ma program, postępuje według programu i tyle. Program tam ma jakieś błędy, nie ma błędów. Ok, krok po kroku. Jak się zakończy jakaś procedura, to taki robot po prostu przestaje działać, bo się zakończyła procedura i tyle. I on nawet nie wie, że jest. Ale wtedy, kiedy te bioroboty były tworzone, no to ci naukowcy na Ziemi, oni musieli dać możliwość tym biorobotom poczucia tego, że są, żeby im się chciało.
No i dlatego do tej pory oni tam próbują dalej przetrwać, mnożyć się i robić dalej różne rzeczy. I to, na czym ja się dzisiaj chciałem skupić, to jest właśnie ta boska cząsteczka, czyli energia, czyli dusza. I jak ja widzę to ze swojego punktu widzenia, siedzenia czy chodzenia. Bo teraz idę po lesie, tutaj proszę bardzo, jest punkt chodzenia i rozglądania się. No więc to jest coś takiego, że żeby w ogóle życie zaczęło funkcjonować na Ziemi, to była potrzebna woda. Woda to jest takie coś, czego na Ziemi tak naprawdę nie jest zbyt dużo w kontekście całej objętości Ziemi w porównaniu na przykład z innymi obiektami Układu Słonecznego, na którym również jest woda i tam procentowo tej wody jest więcej niż na Ziemi, ale jednak mimo wszystko ta woda jest potrzebna do tego, żeby funkcjonować. I teraz ja sobie wyobraziłem taką sytuację, że jest w kosmosie taka woda energii. Woda energii, morze energii, ocean energii. I on nie jest jakoś tak umiejscowiony w jednym miejscu, tylko on po prostu jest. Wszędzie. Ocean energii. Ja, siedząc niejednokrotnie na plaży, obserwowałem, jak fale morskie rozbijają się o kamienie nadbrzeżne, co powodowało rozbryzg tej wody morskiej na takie mikrokropelki, które wspaniale świeciły w słońcu. Odbijała się tam cała tęcza kolorów i to wspaniale wyglądało, jak ta woda, obijając się o te morskie skały, rozbija się na takie drobne kropelki. No i to natknęło mnie na taką refleksję, że każda z tych kropelek ma swoją chwilę, żeby pobyć w samotności poza tym oceanem i poczuć swoją tożsamość. Poczuć tożsamość bycia kroplą. To trwa ułamki sekund, bo powiedzmy uderzenie wody morskiej o kamień powoduje zrobienie tej kropelki, czy tam tych milionów kropelek, ale my się skupimy na jednej i ta kropelka żyje tylko tyle, na ile pozwala grawitacja jej istnieć poza oceanem. Ona wtedy czuje indywidualizm i świadomość tego, że jest. I to jest ten moment życia świadomości człowieka. Kiedy jego energia odłącza się od oceanu, jest kroplą, samotną kroplą w przestrzeni, która może doświadczać siebie. To jest ta dusza, to jest ten moment, kiedy my tutaj jesteśmy i żyjemy. I dlaczego ja o tym mówię? Otóż Ja ostatnio byłem <clears throat> świadkiem, bezpośrednim świadkiem ponownego połączenia takiej kropli świadomości z oceanem. Czyli to jest ten moment, kiedy człowiek traci świadomość indywidualności i staje się z powrotem energią oceanu, oceanu świadomości, czyli powraca do źródła. Mówimy o śmierci. Ostatnio, w zeszłym tygodniu, byłem świadkiem powrotu takiej kropli świadomości indywidualnej do oceanu. Bardzo bliska dla mnie osoba. Byłem bardzo blisko tego momentu. Czułem to energetycznie i wiem na pewno, że tutaj chodzi o energię, bo na moment przed kilkoma ostatnimi oddechami tej osoby ja czułem w swoim ciele, że coś się zmienia w tym otoczeniu, że coś się dzieje, że ja nie byłem w stanie dokładnie określić tego, <clears throat> co to było, ale czułem to całym sobą, że zmienia się energetyka tej przestrzeni. Mając świadomość, że ja też jestem jedną z tych kropli, która być może jeszcze się wznosi, albo być może już opada w kierunku oceanu, ale też mam swoją świadomość, która zauważyła tą chwilę. I wcześniej czy później wrócę do tego oceanu i przeżyję to samo, czego byłem świadkiem, jako ta kropla, która dokładnie jest centrum tego wydarzenia powrotu do oceanu. To wcześniej czy później spotka każdego z nas i to jest nieuniknione, że powrócimy do oceanu świadomości i staniemy się tak zwaną jednią. Ale to z kolei te wszystkie historie związane z tym, że jestem biorobotem, że z jednej strony mam tą mechanikę poruszania się, mogę chodzić, siedzieć, stać. Z drugiej strony mam tą świadomość tego, że rzeczy się dzieją i mi się chce. No to znaczy, że ja ten czas, kiedy jestem oddzielony od oceanu, mogę przeznaczyć na swoje decyzje i przeżycia różnych rzeczy, które być może zabiorę ze sobą do oceanu lub nie zabiorę, bo nie wiadomo, co się dzieje z moją świadomością w momencie, kiedy ja wracam do oceanu. Może to jest tylko kwestia energii pamięci, którą zabieram ze sobą, czy natlenienia się otoczeniem i powrotu do oceanu, który zasilam tą energią, którą nabyłem, będąc tylko kroplą. Być może tak jest, być może nie.
Ale jeżeli tak jest, to znaczy, że w momencie, kiedy my jesteśmy tą kroplą, mamy możliwość podejmowania różnych decyzji, przeżywania różnych historii i rzeczy. I teraz zmierzam do clou. Mianowicie jak kilka razy w życiu, czy nawet kilkadziesiąt razy w życiu miałem taką sytuację, w której mogłem coś zrobić, nie zrobiłem tego, a potem żałowałem, że nie zrobiłem. <laughs> I te sytuacje, które mnie spotykały, one zazwyczaj były związane z wydaniem jakichś pieniędzy na to, co mogłem zrobić. I dylemat był taki, że to za dużo kosztuje, więc ja tego nie zrobię. A potem się okazywało, że być może już nie będę miał takiej okazji, żeby to zrobić i przeżyć. Czyli napełnić swoją kroplę świadomości energią doświadczenia, przeżywania chwili. To jest dosyć ciekawa sytuacja związana z taką, nie wiem, z takim poczuciem oporu przed tym, co jest w zasięgu ręki i można to wziąć, ale za dużo to kosztuje, ponieważ no, trzeba wydać jakieś pieniądze i zazwyczaj są to pieniądze niewspółmierne do wartości czy jakości materialnej tego, co pojawia się w naszym horyzoncie zdarzeń, ale z drugiej strony wartość energetyczna powoduje, że potem żałujemy, że tego nie zrobiliśmy, że mogliśmy to zrobić i nie zrobiliśmy, że mogliśmy to kupić, ale nie kupiliśmy. Oczywiście tu też nie chodzi o to, żeby żyć w taki sposób, żeby cały czas wydawać pieniądze ponad stan i korzystać z każdej nadarzającej się okazji, żeby kupić wszystko, co jest w zasięgu wzroku, bo tak naprawdę jak wytężysz wzrok, to zobaczysz wszystko, co chcesz i to bez wyjątku. Nie chodzi o to, żeby kupować lodówki, pralki, jakieś tam miksery, samochody, mieszkania i tak dalej i kolekcjonować materię. Tylko chodzi o takie sytuacje, w której my energetycznie czujemy, że chcielibyśmy coś przeżyć, o czym długo myśleliśmy i co nas zawsze fascynowało. <clears throat> Taki przykład związany chociażby z historią tresury Matrixa, która zaczęła się od momentu, kiedy z Olegiem poszliśmy do sklepu muzycznego i tam wziąłem sobie gitarę do ręki, zacząłem na niej grać i ona mi gdzieś zaczęła leżeć po prostu i brzmienie, i sama forma tej gitary, kolor. Tylko że to była sytuacja, w której ja miałem ostatnie pieniądze na koncie. Nie miałem więcej, więc byłby to duży wysiłek, żeby kupić tą gitarę. Ona kosztowała tam 1200 zł 13 lat temu. To było dla mnie wtedy bardzo dużo pieniędzy. Ja miałem taki dylemat, czy chcę poprzebywać w energii tej gitary, czy też chcę poczuć za jakiś czas ten żal, że tego nie zrobiłem. Że ja tej gitary nie kupiłem i nie miałem do niej dostępu. Otóż ja tą gitarę wtedy za te ostatnie pieniądze kupiłem i moje życie się zmieniło. Ja nie mówię, że każdemu życie się zmieni w momencie, kiedy to zrobią podczas takiego dylematu, ale moje zmieniło się od tamtego czasu bardzo, a tą gitarę mam nadal i mam nawet więcej <laughs> niż tą jedną gitarę w tej chwili. No i w tej chwili wydanie tam powiedzmy tej kwoty 1200 zł dla mnie nie stanowi żadnego problemu. Ale prawdopodobnie gdybym wtedy tego nie zrobił, nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem w tej chwili. I takie rzeczy związane z dylematami wydawania pieniędzy na coś, co ja wewnętrznie czuję, że chcę przeżyć, one zdarzają się w moim życiu periodycznie co jakiś czas. I nawet ostatnio również wczoraj miałem taki dylemat. Już mówiliśmy o zupełnie innych pieniądzach, to dziesięciokrotnie, tam stokrotnie więcej niż ta gitara. I o tym będą filmy następne, co tam się wydarzyło i o co chodziło. Natomiast tak, było to duże, duże wydarzenie jeszcze z echami tego, o czym mówiłem, kiedy byłem świadkiem powrotu kropli do oceanu. To wszystko się ze sobą wiąże w tym samym czasie, w tej samej przestrzeni. I zobaczymy, co czas pokaże. No, zrealizuję jedno ze swoich największych marzeń z pewnego obszaru. Czas pokaże. I jaki w tym wszystkim sens jest? Co nadaje sens życiu człowieka? Otóż ja ostatnio oglądałem taki film Biały Lotos. Trzeci seans, trzeci sezon właśnie zakończyliśmy. Ciekawie zrobiony film o banalnych historiach, ale w niesamowitych plenerach z bardzo fajną muzyką i bardzo malarskimi ujęciami. Aczkolwiek sama fabuła taka sobie. Ale film urzekał. I tam właśnie w jednym z dialogów padło takie stwierdzenie, że sens życiu człowieka nadaje czas. Czas, kiedy jesteśmy samotną kroplą poza oceanem. I to, w jaki sposób my przeżyjemy ten lot, zależy tylko od nas. To są nasze decyzje. Nikogo innego, nikt inny nie ma na to wpływu. Tak to właśnie jest z tym życiem. I tak bym chyba was zostawił z tą refleksją w tej chwili. Jeszcze tylko jedna uwaga. Otóż Filmy BoomerAndGenZ, czyli moje i mojego syna, nasze rozkminy i nasze przemyślenia, już doczekały się własnego kanału BoomerAndGenZ. Być może pod tym filmem dam linka do tego kanału i na Facebooku też jest profil. A więc jeżeli chcecie śledzić losy Boomera i Gen Z, to zasubskrybujcie sobie te kanały czy tam Facebooka, bo tam oczywiście co jakiś czas wrzucamy filmy. Ostatnio nagraliśmy taki dłuższy film o pracy i pieniądzach. Już nawet godzinę to potrwało. Więc to się w jakiś tam sposób rozwija. To jest zupełnie inna konwencja, bo my sobie nawzajem zadajemy różne pytania i staramy się na nie odpowiadać w danej chwili, czyli nie jest to jakoś tam przygotowane, nie ma scenariusza, tylko wsiadamy do samochodu, czy tam siadamy gdzieś w jakimś miejscu, czy po prostu idziemy gdzieś, spacerujemy i nagle jeden z nas rzuca hasło, no to co, nagramy coś? No nagramy, wyciągamy telefon i lecimy z koksem, to co czujemy w danym momencie. A więc kropla w morzu siana. <laughs> To jest sens życia człowieka. Pozdrawiam wszystkich biorobotów. Na razie. Aha, no i tak. No, Horus. Horus też? Horus, zobacz co tutaj jest. Horus. No tak, to narka.